Witajcie kochani, dzisiaj jest niedziela, już czternastego września, jesień, kochani u mnie. Miałem coś wpaść na rynek, jakiś coś nagrać filmik we czwartek, ale ja nie mam kiedy, tak z rana napra- naprawdę nie mam czasu, bo teraz już jeszcze rano jest ciemno, a dość na siódmą do pracy. Dobra, nie będę was zagadywał moimi głupotami. Nagram, co jest u mnie, a trochę się zmieniło. Jestem tutaj u pszczółek, jak widzicie, pszczółki latają, bo u mnie nawłoć kwitnie. Ja z nawłoci nie będę pobierał miodu, bo u mnie czekam, aż nawłoć zacznie kwitnąć. Pszczoły trochę naniosą, same się trochę zakarmią. Ja już oczywiście dokarmiałem pszczoły, żeby miały żarcie na zimę, jak to mówią. Od dwunastego, w sumie około dwudziestego lipca włożyłem im paski dwa razy. Wczoraj liczyłem apiwarolem, kochani. No niestety pszczoła jakaś niezakarmiona na zimę i nie jest wyleczona, to na wiosnę pszczółek nie będzie, kochani. Wszystko ładnie, pięknie lata, cieszę się. Mam tutaj pięć rodzin i jeszcze mam dwie rodziny u kolegi. Lecę pokazać wam dalej, co się tutaj dzieje. Tutaj już mój Chopin z kurką Rosso. Fajny kogucik. Cześć Chopin. Widzicie, jak to ma kury, to wie, że wszystko jest zrujnowane. To reszta mojego towarzystwa, tutaj dwie kurki młode dokupiłem. Te stare, o te tego koloru też dwie dokupiłem. Pozdrawiam gałganka, bo kolega też miał dokupić. I chyba dokupił, jak z tego co oglądałem. A tutaj, kochani, siedzi kwoka na jajkach. Od czwartego, w sumie wcześniej, chyba trzydziestego sierpnia ją nasadziłem, chciała to jest. Ona taka fajna, ta kurka jest, tylko że jest bardzo dzika taka. Widzicie, się trzyma w takiej klatce, no. Bo te kury do niej by wchodziły, donosiły, ja nie chcę. Ale jak się je otwiera, to ona ucieka. To mnie reszta towarzystwa. Mało tego. Tutaj moje kurki, takie małe. To jest to karzełek polski, ta kurka to wiadomo. Karzełek łapciaty kurka. Powiem mi, że niektóre mi kurki coś chorują. Trochę chorują po jakiś czas, jem znów przechodzi i znów ta choroba jem wraca. Nie wiem, daję i leki i wszystko, żeby było dobrze, ale nie zawsze jest dobrze. Tutaj młode króliki, tam jest samica, zostało mi jeszcze cztery takich malutkich, miałem ich w sumie siedem. Tam na dole to już wam pokazywałem, jest mój samiec. Prawdopodobnie te moje cztery pójdą do nowego właścicielka. Już miałem robić się klatkę, ale jak wczoraj rozmawiałem, gość ma ich zabrać, to niech idą w świat. Niech lecą, niech ktoś inny hoduje.
Moje drzewo muszę pochować. A tu powstała nowa budka. No niestety musiałem zrobić, bo tu jest taki odchowalnik. Zobaczcie, palety, płyty skręcone ładnie, pięknie. A tam co jest? Zaraz wam, kochani, pokażę. Sio. Tu jest kwoka z pięcioma kurczętami. Było posadzone pod tą kwokę. O, uciekniecie mi, bo za was stare mogę zadziubać. Było dziewięć jajek, zostało pięć kurczątek, jak widzicie. Taki mieszańców. Zamykam ci, bo ta już by chciała iść na dwór, ale boję się o to, że te stare będą dziubać. Tak to jest. Widzicie, towarzystwo chodzi za mną. Muszę posprzątać to wszystko. I tak to wygląda, takie moje mini zoo amatorskie. Jajko swoje i mięso. Pozdrawiam, życzę miłej niedzieli. Na razie. Ja ich czasami wypuszczam tak na godzinkę, popilnuję ich, żeby te stare kury ich nie dziobały, choć odgradzam taką drugą siatką, żeby tu nie przychodziły te starsze. Niech se pochodzą, niech się hartują. Kurczaki mają no ósmego września się przyszły na świat, te pięć sztuk.